Pole powierzchni całkowitej graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest trzy razy większe od jego pola powierzchni bocznej. Oblicz kosinusa kąta zawartego między przekątną tego graniastosłupa a jego krawędzi bocznych. W takim razie zaczniemy od narysowania najpierw naszej figury. Na początek zaznaczymy naszą przekątną jako D. Mamy poprowadzoną wysokość oraz przekątną w podstawie. Zaznaczymy kąt prosty oraz nasz kąt alfa, który musimy obliczyć. Na chwilę obecną wiemy, że tutaj mamy jako wysokość w naszej figurze, no to to jest x, natomiast my krawędzi nie znamy, czyli zapiszemy to jako x. W takim razie pole powierzchni podstawy tego graniastosłupa to jest kwadrat, czyli wzór na pole kwadratu to mamy x do potęgi drugiej. Jeżeli chodzi o pole boczne, ścian bocznych mamy cztery razy wysokość i razy krawędź podstawy, a pole całkowite to jest dwa razy pole podstawy dodać pole boczne. Z treści zadania wiemy, że pole powierzchni całkowitej jest trzy razy większe od pola powierzchni bocznej. W takim razie pole całkowite jest równe trzy pola boczne. Za pole całkowite możemy w takim razie podstawić dwa razy x do potęgi drugiej, dodać cztery h x i to jest równe trzy razy pole boczne to jest cztery h x. Obliczamy. Mamy dwa x do potęgi drugiej, dodać cztery h x jest równe dwanaście h x. dwa x do potęgi drugiej jest równe osiem h x. Podzielimy to przez dwa x i jeden x będzie równy cztery h. Korzystając ze wzoru na długość przekątnej prostopadłościanu, czyli mamy d jest równe i pod pierwiastkiem mamy a do drugiej, dodać b do drugiej, dodać c do drugiej. Podstawiamy nasze wartości. Pierwsza wartość to będziemy mieli cztery h do potęgi drugiej, dodać cztery h do potęgi drugiej i dodać h do drugiej. To jest równe.
szesnaście h do potęgi drugiej, dodać szesnaście h do drugiej, dodać h do drugiej, czyli to jest pierwiastek z trzydziestu trzech h. W takim razie, skoro już wiemy, ile ten nasz x wynosi, możemy go podstawić do naszej figury. Mamy cztery h, tutaj również mamy cztery h. I jeżeli chodzi o obliczenie kosinusa, to jest h przez d. W takim razie u nas h będzie przez pierwiastek z trzydziestu trzech h, to jest równe. H z h możemy skrócić, czyli będziemy mieli jeden przez pierwiastek z trzydziestu trzech i pozbywamy się niewymierności z mianownika. Licznik i mianownik mnożymy przez pierwiastek z trzydziestu trzech, to jest równe pierwiastek z trzydziestu trzech przez trzydzieści trzy.